Rozdział jedenasty. Północ w Honolulu. Chen jechał zwolna Bethel Street aż do Halekau'a Hale, siedziby policji. Odprowadził swój wóz do garażu i poszedł na górę po wydeptanych kamiennych stopniach. W oświetlonym biurze do spraw kryminalnych znalazł swego szefa. O, witaj, Charlie, przywitał go tenże. Czekałem na pana. Jeździłem dziś wieczór do Kalaui, wobec czego nie mogłem być wraz z panem na wybrzeżu. Ta sprawa wydaje mi się tak na oko bardzo zawikłana. Czy pan już coś znalazł? Chen smutno potrząsnął głową. No, dochodzenie będzie musiało potrwać. Dość długo, rzekł, rzucając spojrzenie na zegarek. No, natomiast chętnie wysłucham twojej opowieści o tym, co się stało, odrzekł szef. Przejażdżka do Kalaui przy świetle księżyca uspokoiła go i odświeżyła. Charlie usiadł więc i rozpoczął swe opowiadanie, któremu szef przysłuchiwał się z uwagą. Opisał najpierw miejsce zbrodni, brat, brak jakiegokolwiek narzędzia mordu, daremne usiłowanie sprawcy, by ustalić moment zbrodniczego czynu na dwie minuty po ósmej. Wyliczając ślady, wspomniał także o zniknięciu brylantowej szpilki, którą przypięte były orchidee. No, to już byłoby coś, zgodził się szef, zapalając cygaro. Chen wzruszył ramionami. Ale to coś, czego jednak nie mamy, zauważył z ironią, po czym w dalszym ciągu opowiadał o owym wyznaniu, jakie wedle twierdzenia Tarneverra miała uczynić Sheila Fane jasnowidzowi dziś rano. Było to zeznanie dotyczące jej obecności przy zamordowaniu Deniego Mayo. No, wspaniale, zawołał szef. Mamy więc od razu motyw, Charlie. Gdyby tylko napisała nazwisko, <laughs> jak doradzał jej ten, no jak mu tam Tarneverro. Z widoczną niechęcią Charlie zaczął mówić teraz o wypadku, który omal nie stał się przyczyną utraty listu. Szef słuchał go z zadziwieniem i rzekł z niezadowoloną miną. No, nigdy nie przypuszczałem, że właśnie panu może się zdarzyć coś podobnego, Charlie.
No, jak się okazało, cała ta sprawa nie miała większego znaczenia, rzekł Chen smutnym głosem. Twarz jego rozjaśniła się z powrotem, gdy wspomniał o swym późniejszym odkryciu pod dywanem, które dostarczyło dowodu, że list ten był ważny nie tylko jako potwierdzenie zeznania Tarneverra o przebiegu seansu. Opowiedział wreszcie o zniszczeniu fotografii, której Sheila Fane po południu przyglądała się z płaczem. No, ktoś bardzo chciał przeszkodzić temu, aby pan zobaczył, kogo przedstawia ta podobizna, powiedział szef, marszcząc czoło. No, ja też doszedłem do tego wniosku, odpowiedział Charlie. Opowiedział o dwukrotnej bytności tego wieczora Roberta Fife'a w willi nad morzem i począł wreszcie mówić o Beachcomberze. No, zrobiliśmy, pobraliśmy odciski jego palców, a potem puściliśmy go, wtrącił szef, a ten nie potrafiłby zabić nawet muchy. Chen skinął głową. O, pańska uwaga jest niewątpliwie słuszna. Sprawozdanie o nagłym, fałszywym zeznaniu Fife'a zastanowiło mocno jego zwierzchnika. Teraz wspomniał jeszcze Charlie o chustce ze zdradzieckimi odłamkami szkła, która znalazła się w kieszeni Martina, jak też o nieco spóźnionym przyznaniu się Jimmy'ego Bradshawa, iż chustka ta była jego własnością. No więc tak przedstawia się ta sprawa w tej chwili. Zakończył Charlie z głośnym westchnieniem. Szef spojrzał na niego z uśmiechem. <laughs> Tak, Charlie, niekiedy zdawało mi się, że pan po powrocie z kontynentu nie czuł się tu zupełnie zadowolony. No, było cokolwiek nudno, prawda? Żadnych wielkich spraw, jak gdzie indziej. Polowanie na kilku graczy i podobną hołotę to niezbyt zajmujące, co? Honolulu wydawało się panu nie dość wielkie dla pańskich zdolności. Domyślam się, że dzisiejszej nocy wydaje się ono panu dostatecznie duże. Doznaję nieco niemiłego uczucia, jak gdyby było ono nawet trochę za wielkie, przyznał Chen. A jakże znajdę rozwiązanie tej sprawy? No, to wielkie pytanie, którego, na które odpowiedź jest mnie samemu nieznana.
O, byle tylko nie poddawać się zwątpieniu, odpowiedział szef energicznie. Był bardzo inteligentnym człowiekiem, wiedział, na kogo mógł liczyć. Spojrzenie jego spoczywało badawczo na pomocniku, który wyglądał na zmęczonego i przepracowanego. Lecz cieszył się przypomnieniem, że Chen okazywał się zawsze dzielniejszy, gorliwszy i bardziej przedsiębiorczy, niż można było przypuszczać, sądząc po jego wyglądzie. Zamyślił się. Ten Tarneverro, Charlie, co to właściwie za człowiek? Ten uśmiechnął się. A, umie pan trafić zawsze w samo sedno. Tarnaverro wygląda posępnie jak noc deszczowa, lecz to jest y, typowe dla jego zawodu. Natomiast posiada wyjątkową przytomność umysłu. Czy ta chęć pomagania panu nie wydaje się trochę podejrzana? Charlie skinął głową. Mnie to też przyszło na myśl, lecz proszę pamiętać, że on oświadczył gotowość przyprowadzenia jako świadków swego alibi pary starych ludzi, w których towarzystwie spędził cały wieczór. Nie, jestem pewny, że on nie przybył wcześniej do domu Sheili Fane, niż go sam ze sobą zabrałem. Inne okoliczności również przemawiają za jego niewinnością. Na przykład jakie? Opowiadałem już panu, że już przed morderstwem mówił ze mną o ewentualnej możliwości bezzwłocznego aresztowania. To byłoby przecież zbyt głupie, gdyby zamierzał tam popełnić morderstwo. No, a Tarnaverro nie jest głupi, wprost przeciwnie. Następnie przez tę historię z zegarkiem dał mi rzeczywisty dowód, że pragnie mi pomagać. Wyjaśnienia jego były bardzo sprytne, chociaż niezbyt potrzebne, bo o tym stanie rzeczy byłem już powiadomiony przez Wu Nio Chinga, lecz w każdym razie jest to dostateczny dowód jego dobrej woli. Nie, nie wierzę, by to on był sprawcą. No a jednak... Co jednak, Charlie? Wolę resztę mych domysłów zachować przy sobie. Może to ma jakieś znaczenie, a może też nie. Czy zrobił pan jakieś odkrycie odnośnie Tarneverra?
Spytał szef z zainteresowaniem. No, odnośnie jego jako możliwego sprawcy, no nie odkryłem absolutnie niczego. W momencie popełnienia czynu niewątpliwie znajdował się gdzie indziej. O ile idzie o inne ewentualności, to proszę, niech mi pan łaskawie pozwoli, abym się nad nimi zastanowił jeszcze przez kilka godzin, zanim zacznę o nich mówić. Otyły detektyw położył rękę na czole. Dotychczas jeszcze błądzę, tonąc w chmurach wątpliwości i niepokojących pytań. Zatem musi się pan teraz trochę otrząsnąć z tego, powiedział jego szef przyjaznym, choć nieco stroskanym tonem. Idzie tu przecież o honor naszej policji. Jeśli tym ludziom się zdaje, że wolno im przyjeżdżać tu po prostu do naszego cichego, małego miasta, by się wzajemnie mordować, no to musimy im udowodnić, że nie ujdzie im to bezkarnie. Co do tego polegam na panu w zupełności. Chen skłonił się. Obawiam się, że pan rzeczywiście tak zrobi. Doceniam jednak ten zaszczyt i pragnę zrobić wszystko, co tylko będzie w moich siłach. A teraz chciałbym się pożegnać. Ten wieczór jednak bardzo mnie zmęczył. Wyszedł na korytarz i spotkał tam Spencera, który właśnie powrócił z portu. Chen spojrzał na zegarek. Czy oceanik odpłynął? Zapytał. Tak jest. I nikogo z naszych przyjaciół nie było na pokładzie? Nie widziałem, by ktokolwiek z nich wszedł na pokład, a jestem pewny, że byłem tam pierwszy. Jeden, co prawda, zjawił się tam. Kto? Alan James. Przyjechał autem z Grand Hotelu i zabrał swój bagaż. Słyszałem, jak klął półgłosem, gdy statek odpływał. Byłem mu pomocny przy ładowaniu rzeczy. Dał mi zresztą wiadomość dla pana. Jaką wiadomość? Oświadczył, że odpłynie najbliższym statkiem i że nawet dziesięciu diabłów nie będzie w stanie go powstrzymać. Hmm. Charlie uśmiechnął się. No, w takim razie byłbym zmuszony postarać się o jeszcze kilku, gdyby istotnie próbował to zrobić. Po tych słowach Chen wyszedł na ulicę. W świetle księżyca zobaczył nagle Beachcombera, który podszedł do niego. E, to świetny pomysł, panie poruczniku, odezwał się ów dżentelmen. Pan podwiezie mnie do dworca i tam mnie wysadzi. No, jakżeż inaczej dostanę się teraz do mojej wytwornej sypialni. Raz już przebyłem pieszo tę drogę dziś wieczorem.
Charlie sięgnął do kieszeni i wyciągnął do niego dłoń, na której leżała mała moneta. A może pan spróbuje pojechać omnibusem? Doradził mu. Smith spojrzał na monetę. Hm, dziesięć centów, zauważył pogardliwie. No nie mogę przecież wsiąść do wozu i ofiarować konduktorowi dziesięciu centów. Dżentelmen musi posiadać przywilej przynajmniej na jednego dolara. Mimo całego zmęczenia Charlie roześmiał się. Bardzo mi przykro, rzekł, i możliwe, że ma pan słuszność, lecz wydaje mi się, że mądrzej postąpię w tej chwili, jeśli dam panu nie więcej jak to, czego potrzebuje pan na jazdę. Jest, jest już późna godzina, powinien więc pan umieć utrzymać swą godność, także i bez większych przywilejów. Smith wstrząsnął głową z uporem. Ale muszę mieć bezwarunkowo przywilej na jednego dolara, powtórzył. Pan sądzi, że musi pan bezwarunkowo jeszcze coś wypić, powiedział Chen, wzruszając ramionami. Jeśli więc moja propozycja wydaje się panu niewystarczająca, cofam ją z ubolewaniem. Podszedł do swego wozu. Strasznie mi przykro, że właśnie muszę jechać w przeciwnym kierunku. Smith poszedł za nim. No cóż, dobrze, rzekł. Może być, że jestem trochę zanadto drażliwy. Wolę już wziąć tych dziesięć centów. Charlie wręczył mu je. To naturalnie tylko pożyczka, panie komisarzu, ja to sobie zapiszę. Po tych słowach ruszył przez Bethel Street w kierunku King Street. Stojąc już jedną nogą na stopniu wozu, Charlie spoglądał w zamyśleniu za odchodzącym. Potem nagle pozostawił wóz i ruszył śladem Beachcombera. Puste ulice tonęły w jasnym świetle księżyca i zachodziło wielkie niebezpieczeństwo, że może być dostrzeżony. Lecz Chen znał dobrze swoje rzemiosło. Smith szedł w swych podartych trzewikach, nie robiąc zbyt dużego hałasu, lecz Charlie posuwał się za nim, jakby miał aksamitne pantofle na nogach. Beachcomber skręcił w prawo w King Street i Charlie, kryjąc się bramami, w bramach, doszedł jego śladem aż do rogu Fort Street, wypatrując z natężoną uwagą, czy Smith nie zamierza tu czekać na omnibus do Waikiki. W tym wypadku całe to tropienie byłoby bezcelowe.
Lecz Smith nie zatrzymał się na przystanku, przeszedł ulicę w poprzek i ruszył przez Fort Street. Księżyc rzucał jasne światło na jego kapelusz z olbrzymimi kryzami i na plecy dziwacznej, aksamitnej bluzy. Zainteresowanie Charliego obudziło się na nowo. A po co ten człowiek po nocy wędruje ulicami? Przeszedłszy na przeciwległą, pogrążoną w mroku stronę ulicy, gdzie łatwiej było ukryć się w cieniu, Chen podążał za Smithem, mijając eleganckie magazyny tej głównej ulicy miasta, aż do hotelu Waioli. Tu Smith się zatrzymał i zajrzał ostrożnie do holu hotelowego, gdzie za swym szklanym okienkiem drzemał samotny nocny portier. Charlie widział, jak Beachcomber stał przez chwilę, jakby wahając się, co począć. Po czym z nagłym postanowieniem odwrócił się i podążył z powrotem tą samą drogą, którą tu przyszedł. Charlie wcisnął się swym olbrzymim ciałem do bramy, w której był ukryty. Był jednak zabezpieczony przed wzrokiem przechodnia. Niczego się nie domyślając, pośpieszył Smith na róg przystanku i czekał tam na najbliższy kurs do Waikiki. Charlie widział, jak Beachcomber wsiadł i pojechał, <laughs> bez przywileju na jednego dolara. Chen wolno wracał na posterunek policyjny. Co to mogło znaczyć? Robert Five zamierzał, jak się wydaje, z całym naciskiem wskazać swój adres nie tylko detektywowi, ale i Smithowi. Ten zaś miał widocznie ochotę, aby w jakiejś nagłej sprawie natychmiast z nim pomówić. Charlie wsiadał właśnie do swego wozu, gdy jego szef zszedł ze schodów wiodących do Halekaua Hale. No, myślałem, że pan już pojechał do domu, Charlie, rzekł. No, zostałem jeszcze na chwilę zatrzymany, wyjaśnił Chen. Jego przełożony zbliżył się zaciekawiony. A jest coś nowego? Niestety, stoję ciągle jeszcze w tym samym miejscu, westchnął detektyw. Ale sprawa ta jednak nie jest w rzeczywistości aż tak skomplikowana dla pana, jak pan to przedstawia? Spytał szef z niepokojem. Chen skinął głową.
To tak jest. Człowiek, który znajduje się w studni, widzi tylko mały kawałek nieba. No więc wyjdź stamtąd, Charlie. Wyjdź koniecznie. Tak, układam właśnie w myślach plan mego wyjścia, zapewnił detektyw, zapuścił motor i pojechał wreszcie szybko w kierunku swego domu, do Punch Bowl Hill.